Zaburzenia poznawcze są chyba jednymi z najtrudniejszych do zaakceptowania w przebiegu stwardnienia rozsianego. Sama wiem, jak to jest, kiedy idzie się do urzędu i zapomina się własnego nazwiska, a pani w okienku patrzy się jak na wariata.
Najczęściej w sytuacjach takich trudnych, czyli w życiowych porażkach, w niemocy, jeżeli nie możemy sobie poradzić z czymś, kiedyś było nam łatwiej pokonać, na przykład zrobiliśmy pięć kilometrów, teraz zrobię na przykład tylko pięćset metrów i jestem zmęczona. I to jest właśnie taki obraz, taki obraz tych emocji i, i całego naszego ja.
Tak ze swojej wiedzy e, samotność i brak e, wsparcia z, ze, ze strony osób bliskich, to, to jest najtrudniejsze, przynajmniej w moim przypadku.
Nie jest to łatwe. Nie sądzę, żeby ktokolwiek powiedział, że sobie doskonale radzi, bo mamy też różne i załamania, i, i, i depresje, i, i różnego typu. I wtedy oczekujemy pomocy nie tylko od partnera, rodziny, ale i także trzeba jednak skorzystać z pomocy medycznej, która no, w obecnej dobie jest już bardzo rozwinięta.
Żeby nie myśleć, że ach, bo ja jestem chora, to już, to już jestem do niczego. To to po prostu trzeba sobie odrzucać.
I wierzyć w to, że będzie lepiej.
Najczęstszym zaburzeniem poznawczym są problemy związane ze zmęczeniem, które przekładają się na problemy z koncentracją, problemy z pamięcią, a także przekładają się na takie życie osobiste, ponieważ często osoba chorująca na stwardnienie rozsiane, która nie ma energii w określonych na przykład godzinach dnia, często są to takie poranne godziny, kiedy właśnie osoby chorujące na S M czują się najlepiej, a w godzinach na przykład popołudniowych czy wieczornych znacznie gorzej po całym dniu pracy, no wówczas wpływa to na komfort i takie życie osobiste.